Dzień dobry, widzowie, tu kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj koło fortuny zdecydowało z prawdziwego życia. Więc był taki filmik, żebyście wybrali, jaki album, był tylko jeden komentarz. Ech. <laughs> I ten komentarz zdecydował, że to będzie ten album. Ten. Więc wam go pokażę. Liverpool. Taki. Tego trafiłem. Jest odcinek. Z tyłu tutaj Manchester City. <laughs> Tutaj ja. Kartkę. No i Haaland, taki mocny Haaland. Którego też trafiłem i możecie sobie obejrzeć. Chelsea. I tutaj Real Madrid, Jezu, Vinicius, no, Supersonic, Rainbow Master, Toni Kroos, tu PSG, dwie karty Holo Diamonds, Mekambe, Ramos, Marquinhos, Neymar, kolejny Neymar, ale to jest z zeszłego roku, więc. A, co jest? O, to jest. Tu z tyłu jeszcze Ramos zwykły, Hakimi, Nuno Mendes i Verratti. A jest tutaj Mbappe i Verratti. Bayern Monachium, Cancelo i Sommer, Brazylia. Antony tutaj, Richarlison, Rainbow Master. Pusta strona. Maguire! Harry Maguire, Rainbow Master i to jeszcze kolejny Rainbow Master Pickford. Francja, GOAT. Olivier Giroud Max klasy, bo tak. Niemcy, Havertz, Rainbow Master to najlepszy. O. O. Włochy, Argentyna, Emiliano Martinez. Tutaj będą puste strony, ale o, Pure Football. Patrzcie, najlepsza karta z tej kolekcji. Yeah. Ją też trafiłem, więc dam link do tego filmu wam. Trafiłem te wszystkie karty. Więc to było na tyle. Pa, pa.